E, witam, Igor, FightSport kropka p l. Ze mną, ze mną jest siemanko Paweł TYBORI Tyburski. Paweł, jesteśmy świeżo po konferencji prasowej przed Fame M M A dwadzieścia cztery. Powiedz mi, jak twoje pierwsze odczucia, jak według ciebie przebiegła, przebiegła cała rozmowa, cała konferencja. Z waszej strony z Arkiem było dosyć spokojnie, z, z strony Bienia i Tomka może trochę mniej, no ale dam tobie się wypowiedzieć, jak, jak ty oceniasz całą konferencję, jeśli chodzi o wasz panel.
Jakby nie patrzeć, to friki troszeczkę e, zeszły z tonu i ja akurat się z tego tytułu cieszę, bo e, też nie muszę e, robić się pajaca, też nie mam przeciwników, z, z który, których muszę słuchać i odpowiadać na, na głupie e, pytania, zarzuty, mam na przykład na, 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 na myśli tutaj na przykład e, Kasjusza, tego typu ludzi, więc cieszę się, że takich e, przeciwników już raczej nie będę miał, tylko zawodowców właśnie, e, mistrzów byłych K S W. Jest dla mnie to wielki zaszczyt, że mogę kolejny pojedynek stoczyć właśnie z utytułowanym sportowcem, bo, bo taki miałem cel wchodząc tu, żeby walczyć o najwyższe cele z najlepszymi zawodnikami i, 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 i to się zmanifestowało ciężką pracą, bo ciężką pracą, ale jestem tu i dzisiaj spokojnie mogę sobie siąść, nie myśleć o tym, czy kurczę, jak nie poddymię, to nie wiem, czy nie będę chciał tak być oglądany, nie? Jak nie zrobię jakiejś akcji, no to kurczę, nie dostanę premii, nie? I no tak było, tak było i trzeba to jakby powiedzieć szczerze. Dzisiaj, e, dzisiaj na szczęście przez ten okres, który przeszedłem, ciężki, burzliwy, e, to taka sinusoida, no bo byłem raz tu, raz tam, byłem wyrzucany z federacji, wracany, no, no i dużo się działo. Dzisiaj mogę spokojnie sobie usiąść i porozmawiać z e, przeciwnikiem, do którego nic nie mam, wręcz go bardzo lubię. I no niestety musimy się po mordzie po trochę postrzelać, ale to będzie sama przyjemność, więc wydaje mi się, że dzisiaj może nie było za bardzo agresywnie, nie było dymów, ale uwierzcie mi, że dym będzie ogromny w walce.
No zdecydowanie tutaj się z tobą zgodzę, że trochę friki się ucywilizowały, tak. Zaczynają bronić się sportowo, bo przez te lata w mojej ocenie się wyklarowała trochę taka topka, jeśli chodzi o freak fighterów, którymi, które, których ty między innymi reprezentujesz i kilku innych zawodników, a do tego są dołożeni ludzie, e, którzy teoretycznie można powiedzieć, że są na emeryturze sportowej, no ale patrząc e, przy, pryz, przez pryzmat ich wieku i tego, że są w treningu, to też tak do końca nie jest. Wiadomo, friki przeciągają pieniędzmi, e, hajs się zgadza, jak to się mawia kolokwialnie, więc nie dziwi to, że, że ludzie, którzy mają już karierę zawodową w dużej mierze za sobą albo po prostu są gdzieś tam na jakimś zakręcie kariery, wybierają friki zamiast za dużo mniejsze stawki bić się, bić się zawodowo tylko dlatego, że to jest ambicjonalne, więc to jak najbardziej jest zrozumiałe, więc już wspomniałeś o tym, że jest to dla ciebie forma przywileju, nobilitacji, że bijesz tak. się z byłym mistrzem K S W. Powiedz mi, jak widzisz tą walkę z perspektywy chociażby gabarytów, jakie prezentujecie obaj? No jednak dwadzieścia centymetrów to jest kolosalna różnica, zwłaszcza między metr siedemdziesiąt pięć a metr dziewięćdziesiąt pięć. I, i sportowo zapytam, jaki jest game plan?
dwadzieścia?
Czy ty chcesz go rozpracować lewym prostym, poprawić low kickiem, trochę wykluczyć? Czy jednak będzie lewy prosty i będziesz polował na jakiś prawy, na, na, na prawy prosty, żeby mu urwać głowę? Zdradź nam trochę tajemnicy, bo każdy się nad tym zastanawia.
Na pewno dwadzieścia centymetrów to już jest taka e, pokaźna <laughs> suma.
Tak jest.
Tak, dwadzieścia centymetrów jest ok. E, słuchajcie, jak, jaki plan? Wydaje mi się, że będę musiał być bardzo, bardzo czujny na to, żeby nie dać się Wrzoskowi za często przytulać do mnie, bo ja się nie boję, że mi Wrzosek e, skręci cokolwiek i tak dalej. Wiem, że jestem mocno przygotowany fizycznie i nawet techniką, e, jak nie nadrobię, to nadrobię to siłą. E, no mam tu akurat dużą przewagę gabarytów, więc na pewno z tego będę korzystał. Aczkolwiek e, no nie będę ukrywał, że liczę na to, że będzie to jakiś piękny, spektakularny knockout. A jak nie, to chciałbym wyrządzić Wrzoskowi dużą krzywdę, taką cielesną.
Ma boleć.
Ma boleć. No i na pewno będzie boleć, bo, bo wiem, że w miarę mocno bije, szybko, ale też bardzo muszę uważać właśnie na to, żeby, żeby nie, nie zapatrzeć się gdzieś, nie za bardzo się poczuć, bo Wrzosek jest doświadczonym zawodnikiem, wykorzysta mój każdy, każdy błąd, jest specyficzna formuła walki, bo piętnaście sekund parteru, więc nawet jak Wrzosek mnie obali, to ja mu się dam obalić. Bo po co ja mam się z nim szarpać i tracić czas? Oczywiście w momencie, kiedy będę czuł, że mogę to wyjść, no to wyjdę. Ale jak będzie złapie i dopnie, to ja mu się dam, niech mnie kładzie. Ja go sobie przytulę piętnaście sekund, dziękuję.
Tak, piętnaście sekund to jest króciutko.
piętnaście sekund wstajemy, je, zapraszam znowu.
Dokładnie.
I je.
Jedziemy, jedziemy. Paweł, to y, ja na przykład tak jak sobie wizualizuję przy tak dużej e, przewadze wzrostu, ciekawy jestem, czy y, z twoim, z twoim y, kornerem ćwiczycie, być może jeśli Arek okazałoby się, że będzie chciał obalać, może będzie chciał, y, y, przepraszam, Marcin.
Nie Arek, e, Marcin. Arek K S Ale to i bardzo dobry zawodnik.
<laughs> Tak, ale też Wrzosek. E, Mar, tak, e, Mar, e, jeśli Marcin będzie chciał obalać, bo teoretycznie mógłby sobie tak przewalczyć, e, przewalczyć te pięć minut, popunktować sobie, nie zmęczyć się e, i wejść suchą nogą do, do półfinału.
Tak.
Czy ćwiczycie chociażby akcję gdzieś na odejściu, jakieś tam kolano wejść, bo powiedzmy sobie szczerze, ty podniesiesz kolano bez wyskoku i ta głowa...
Tak. No ja tu mam, wiesz,
Tak jest i ta głowa jest dosięgnięta, więc e, ja tak to widzę i dlatego pytam, e, czy gdzieś taki scenariusz też przećwiczyłeś?
wiesz co? Ja generalnie można powiedzieć, że mało trenuję pod zawodnika. Ja bardziej staram się mój styl wrzucić i narzucić do, do walki, e, ale biorąc pod uwagę to, co ma na myśli i jaki ma game plan przeciwnik. Ja nie ma co ukrywać, wiadomo, że będzie chciał mnie obalać i nie będzie, nie będę miał mu za złe, no bo sam bym się nie bił z gościem, który jest większy, cięższy e, i, i, i dynamiczny.
Po, zwłaszcza w turnieju, więc ja go zrozumiem, jak będzie cały czas mnie obalał, jak będzie ta walka brzydko wyglądać.
Zwłaszcza w turnieju.
Jeżeli ją wygra, to będę go prosił o rewanż w normalnej walce w K jeden, jeżeli będzie chciał, w trzy, trzyrundowej. A, a jak sprawdzi się to, co ma w głowie, to myślę, że może być bardzo ciężko, jak, jak trafię Wrzoska, naprawdę, bo no mocno, mocno bije i, i myślę, że no, będą ryzykowne te zejścia. Bo ja lubię też podbródek jebnąć, lubię kopać. E, wiem, że bardzo czujny będzie na to Wrzosek, bo wie, że też umiem kopać i, i jak przechwyci mi nogę, to też może mnie obalić, ale to jest znowu sytuacja, gdzie ja mam długie szkity, długi tułów, zanim on do mnie dojdzie, ja go sobie przytulę znowu. Norman tak samo mnie wywrócił i nie oddał mi chyba jednego ciosu trafne, trafnego w twarz. Czy przeleżeliśmy całą rundę, to jest kurwa nudne. Nie lubię tego, no ale turniej, każdy będzie chciał zrobić wszystko, żeby wygrać, obojętnie jak.
Dokładnie, no powiedzmy sobie szczerze, sport sportem, friki frikami, ale to hajs ma się zgadzać, hajs ma się zgadzać i nikt tutaj, nikt tutaj charytatywnie nie przychodzi.
Pewnie, tak.
No dobrze, porozmawialiśmy trochę o sporcie, teraz dajmy ludziom igrzyska, a więc druga para <laughs> na waszym panelu, Tomek Majewski, reporter, Bieniu Biały Orzeł. Może na początek zapytam ciebie, jaka jest twoja ocena co do obu tych panów, gdzie tutaj widzisz prawdę w zarzyju całego tego konfliktu, gdzie jest trochę ym, gry pod publikę, tak, podkręceń i, i w ogóle jak odczuwasz zachowanie obu tych panów, no bo nie ukrywajmy, no to przynosi y, ludziom dużo frajdy.
Podkręcę. Stary, zagadka. Zagadka. Dla ludzi przede wszystkim e, ma być rozrywka i coś, co jest nieoczywiste. A to jest bardzo nieoczywiste, bo jest gość, który zarzekał się, że nie będzie walczył we frikach. Jest gość, który był... <laughs> Który, <laughs> który jest y, chyba właścicielem T V P, z redaktorem T V P, e, tak, z szefową.
Redaktor, tak, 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 Sze, sze, szef, z szefową razem.
I to są dwa inne zupełnie światy, świa, e, świat, światy. Tomek, który jak się dowiedziałem, że ma sześćdziesiąt lat prawie, to byłem w szoku, bo jakby zadbał o siebie, o figurę mam, na, mam rozumieć tutaj, mam tu na myśli. No to on by bardzo dobrze w ogóle wyglądał w tym wieku. E, e, i, i Binkowskiego, który no, swoim stylem życia nie przypomina sportowca, aczkolwiek ma zaplecze sportowe, które, którego się nie zapomina. I ten ruch, to wszystkie takie przypięcia, to widać, że jakby ten chłop przetrenował sobie i nie wiem, czy on pije, czy nie, bo nie chcę, bo nie, nie wiem, nie wnikam. Ale jak on by się przyłożył, no to on jeszcze by mógł fajne walki podać. Myślę, bo to, to wiesz, nie wiem, bo to walka zweryfikuje, czy, czy to, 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 co tutaj pokazał, to czy to wrzuci do walki, aczkolwiek jak on gość walczył, no to raczej tego się nie zapomina. I Tomek będzie miał bardzo ciężko. To gabaryty, boks, jego formuła, małe rękawice. No, tu nawet jak ruszył, mimo to, że tu widać, że nie jest dotrenowany, no to chłopie, no Będzie miał ciężko Tomek, ale jakby dali może kopnięcie, bo Tomek tak kopie, to by na pewno by mu to ułatwiło, no. Ciekawa walka, stary, w ogóle, nie? <laughs> Właśnie to jest freak, nie? To jest typowy freak.
Tak, tak, to wydaje mi się, że tutaj chyba
I to nie jest pod publikę, sorry, to nie jest pod publikę. Oni mieli konflikt, tam się złapali gdzieś tam na e, przedbiegach w, <laughs> w sali gdzieś.
ktoś coś na kogoś nagrał, ktoś komuś odpowiedział i powstał konflikt.
Nie, no tam w Biniu to się zagotował pięknie, no. No, no na pewno.
Jest ciekawie, jest ciekawie, zdecydowanie podzielam, podzielam twoje zdanie. Moje jeszcze pytanko takie, no bo myślę, że dużo ludzi zastanawia się nad y, szczerością Binia, jeśli chodzi o jego poglądy, zwłaszcza, że no nieoczywistym jest to, że osoba, która mieni się stuprocentowym patriotą, gdzieś tam całe życie jest na emigracji, przyjeżdża do Polski, mówi, że czegoś nie będzie robić, będzie to robić. Też miałeś z nim już pod koniec jakąś delikatną spinę o, o, o bodajże jakichś tam transwestytów czy kogoś, kogoś. Powiedz, może o tak ciebie zapytam. Paweł, powiedz, kogo ty uważasz za patriotę i jak ty odczuwasz patriotyzm, oczywiście będąc Polakiem. Jak ty to widzisz i czy to jest tożsame z tym, co prezentuje nam Biniu?
No Biniu głośno mówi o, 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 o cechach, znaczy cechach to może, na, nie, ale o patriotyzmie głównie. E, raczej nieczęsto słyszę jakieś konkretne przykłady, jakieś cechy patriotyzmu, które, e, które składają się na ten patriotyzm. E, ja, ja jestem daleki w ogóle od tego, żeby kogokolwiek rozliczać z patriotyzmu i tak dalej, bo e, tak naprawdę kiedy my zostaniemy wystawieni na próbę, to wtedy się okaże, kto jest patriotą, kto nie. Ja, będąc szczerym, nie wiem, czy bym chciał walczyć za mój kraj w momencie, kiedy wiem, kto nim rządzi, jak rządzi, dlaczego ja bym miał iść w ogień za ludzi, którzy mnie za przeproszeniem dymają na każdym kroku. I kocham ten kraj, nie? Kocham Polskę, ludzi, mam tu przyjaciół i tak dalej. Ale ja nie wiem, czy ja będę się nazywał patriotą, bo nie wiem, jakbym się zachował, jakby była taka sytuacja i, i, i nie wiem, czy Biniu, jakby była wojna i tak dalej, to byłby w, pierw- w pierwszym, e, w, na pierwszy ogień by poszedł. Nie wiem, okazałoby się. Wydaje mi się, że patriota to taki ktoś, kto odda życie za, za kraj, który godnie będzie reprezentował e, nasz naród na różno, e, różnorodnych szczeblach, e, czy sportowych, zawodowych, jakikolwiek. Czy Biniu reprezentował nasz godnie kraj? Na pewno jak walczył, to, to dawał radę. E, dzisiaj Wydaje mi się, to co powiedział Tomek, powinien przekazać za tymi A U orzełki jakąś wartość jeszcze, nie? Żeby i wtedy jakby konkretnie sprecyzował, ukierunkował te myśli i te hasła, to wtedy można byłoby powiedzieć, że i, i, i by się stosował do nich i w czymś by pomógł innym ludziom i, i jakby zaraził do tego patriotyzmu.
Muszę wtrącić, tak jak ty pomagasz y, młodym ludziom, którzy nie mają łatwo na starcie.
No i tak można powiedzieć, że jestem swego rodzaju patriotą, bo e, jestem patronem tych biednych ludzi, którzy też kiedyś byli, e, e, którym też kiedyś byłem.
Pat-
Biednym człowiekiem, który miał marzenia tylko, ale jeżeli masz marzenia, to jesteś najbogatszym człowiekiem na świecie, o ile do nich dążysz. Najsmutniejsi, najbiedniejsi ludzie to są ci bez marzeń. Więc źle może powiedziałem biednym ludziom. Ludziom, którym nie wyszło, którym, którzy bardzo by chcieli, ale karta w życiu się różnie układa. I ja takim ludziom po prostu pomagam i swego rodzaju w sumie można powiedzieć, że jestem dużym patriotą, nie? Bo, bo, bo trochę już tego zrobiłem, nie jest to jednorazowa akcja i żyję z tym na co dzień, jakby to jest moja codzienność, nie? Więc
Można rzec, że e, możesz, można rzec, że dla e, całego świata możesz być nikim, ale dla tych ludzi jesteś wszystkim. Po, po, po.
no dokładnie i, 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 i tu jest to, że ja w swoim kraju czuję się potrzebny, doceniany i jestem w stanie dać coś realnego, pomoc innym moim rodakom. Ale mówię głośno, otwarcie, nie wiem, czy bym chciał walczyć za ten kraj, jako kraj. Na zasadzie takiej, żebym, jakby była wojna, to mogą zaraz mi powiedzieć, o ucieka, ale jestem szczery, kurwa. Lubię pomagać, lubię to, ale czy bym oddał życie za kogoś, kto mnie z, za kamerami, za tym, co się dzieje w polityce, walczyć? No to chyba nie. Raczej bym złapał rodzinę i po prostu pojechał w swoją stronę i chciał przeżyć życie, e, na które zasługuję, bo wydaje mi się, że przez trzydzieści jeden lat zrobiłem tyle, że na coś dobrego w swoim życiu zasługuję, a nie na, na, na przypuśćmy jakąś potencjalną wojnę, którą miałbym.
I na e, taką e, stereotypową śmierć w chwale, tak?
No dokładnie, no.
E, No i to ja bym tak dodał tylko do tego tematu, że łatwo nam się ocenia, co byśmy zrobili w czasie pokoju, e, kiedy spa- zaczną spadać bomby nad głowami i pociski przyświstać przy uchu, to dopiero wychodzi kto, kto tak naprawdę ma usta pełne frazesów, a kto jest gotowy oddać życie za kraj.
Tak. To się wszystko okaże. Tak.
I tym y, patriotycznym wątkiem dziękuję Ci za rozmowę.
Igor, miło cię było widzieć po, po długiej rozłące.
Mnie również, bo znamy, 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 z, po, po, tak, po drugiej stronie znamy się nie od dziś. E, myślę, że będziemy się widywać coraz częściej.
Tak jest. Mam nadzieję. Wszystkiego dobrego.
Trzymaj się, Tybor. Dziękuję.